Rope Runner czy Akimbo? Częste pytanie osób wspinających się po pojedynczej linie. Tak wygląda jeden i drugi. Tu mamy Rope Runnera, tu mamy Akimbo. Jak widzimy, Rope Runner jest troszkę większy, ale też sporo cięższy od Akimbo. O jednym i o drugim było już sporo filmów, więc ja postaram się zrobić takie krótkie, szybkie porównanie obu przyrządów. Przede wszystkim Rope Runner, poza tym, iż jak wiele osób wspomina, działa on znacznie płynniej i jest łatwiejszy, przyjemniejszy w obsłudze. Wpinamy go w linę tutaj przy pomocy wyciąganych pinów. Tu mamy takie zapadki. No w Akimbo jest to znacznie łatwiejsze, bo po prostu cały przyrząd sobie otwieramy jednym ruchem i możemy włożyć linę w dowolnym momencie. No tutaj mamy trzy piny do wyciągnięcia, jest to trochę roboty, trochę zabawy z tym. Druga sprawa to jest kwestia regulacji obydwu przyrządów. No i do Rope Runnera producent nam dodaje imbusik, fajnie, że go dodaje, ale jest to już narzędziowa wymiana, gdzie tutaj sobie te piny obracamy tym imbusem, czyli musimy go w razie potrzeby najlepiej nosić ze sobą. W przypadku Akimbo mamy tutaj taką krzyweczkę. Oho, nie chce się otworzyć. Otwieramy przyrząd. Jak krzywkę sobie odchylimy, możemy sobie dowolnie tutaj zmieniać, modyfikować. W dowolnym momencie, pyk. Z drugiej strony tak samo. Otwieramy, przestawiamy krzywkę, zamykamy, jest gotowe. Także jest to znacznie łatwiejsze. Przyrządy są typowo dedykowane do SRT, oczywiście do DRT także możecie ich użyć, no z tym, że nie mają one ani jeden, ani drugi, nie mają typowo żadnego punktu podpięcia do żyły powrotnej do oka. Więc jeżeli już, to musimy podpinać wtedy bezpośrednio do mostu drugi karabinek, co raczej nie byłoby zbyt wygodne. No to teraz pokażę Wam, jak wpinamy je w linę. Tutaj jeszcze dodam, że przyrząd z Rock Exotiki jest troszkę droższy od tego z Notcha. Obsługuje liny od 11,5 do 13 mm. Rope Runner natomiast od 11 do 13 mm. Jest troszkę tańszy i co jeszcze do tego, o dziwo ten droższy dostarczany jest w takim kartoniku, a Rope Runner w takiej ładnej stalowej puszce. No ale dobra, wepniemy je sobie w linę. Najlepsze Akimbo, raczej nie ma problemu. Otwieramy je sobie, wkładamy linę.
Pyk, pyk. Zamykamy przyrząd. Jest gotowe. Podpinamy się. Tutaj mamy taką wpineczkę do podciągania przyrządu. No, z Rope Runnerem jest już troszkę więcej zabawy i tu uzbrójcie się w cierpliwość, bo mam go dopiero drugi raz w rękach. I troszkę się tu trzeba pobawić z tymi zapadkami w pinach. I trzecia zapadka. No i dobra, próbujemy. Cyk. Cyk. I cyk. Mamy zapięty. No jak widzieliście, zajmuje to znacznie więcej czasu niż w przypadku Akimbo. Podobno wynagradza to sama płynność pracy i łatwość obsługi samego przyrządu. Tak jak mówiłem, no na Rope Runnerze nie miałem okazji pracować. No jednak większość użytkowników zdecydowanie, zdecydowanie go chwali. Przy Akimbo ok, działa fajnie, trochę wżera rękawice. Podejrzewam, że przy Rope Runnerze może być podobnie. Co więcej mogę powiedzieć? No, niewiele więcej. Ja myślę, że w tym przypadku i tak, jeśli już, wybrałbym Akimbo ze względu na łatwość, szybkość obsługi i łatwość i szybkość tutaj regulacji, tak? Gdzie nie bawimy się imbusami, co jest znacznie, znacznie wygodniejsze. Aczkolwiek i przy jednym, i przy drugim dużą wadą jest dla mnie właśnie brak typowego podpięcia do żyły powrotnej i wygodnej pracy systemem DRT. To tyle. Miłego dnia.